Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to Wiedzieć. Rzadko które media podają informacje o tym, że na Ukrainie 12 grudnia padła sieć komórkowa Kyivstar. To jest, proszę Państwa, potężna, to jest największa sieć komórkowa na Ukrainie. Dysponuje internetem, telewizjami, naprawdę potężna sieć. Właścicielem tego oczywiście jest holenderski kapitał. I na początku były informacje, że ta sieć powstała, ale proszę Państwa, znowu padła. I ostatnie, które słyszałem z wczoraj, to były takie, że proszę Państwa, oni mają wszystko pokasowane, że oni nie są w stanie postawić tego systemu na nowo, co mi się wydaje trochę dziwne. Ale podobno tak jest. I tak sobie pomyślałem, czy tu czasami jakaś firma telekomunikacyjna ze Stanów Zjednoczonych, no bo wiecie, podejrzani są, a nawet oskarżeni rosyjscy hakerzy, ci słynni rosyjscy hakerzy. A ja uważam, że Amerykanie mają najlepszych hakerów. I tak się zastanawiam, czy tu czasami z bratnią pomocą nie przyjdzie jakaś amerykańska firma i nie przejmie tego holenderskiego koncernu, rynku, znaczy ukraińskiego, i w ten sposób znowu kapitał holenderski, europejski znaczy, będzie do tyłu, tak? Nie wiem, czy to czasami nie ma takiego motywu, bo na przykład kapitał amerykański nie będzie miał żadnego problemu, żeby wprowadzić taką funkcję, że nie odblokujesz telefonu, jak nie odbierzesz powiastki do wojska. Ten sympatyczny dżentelmen to jest minister obrony Ukrainy, Umerow, myśli, żeby właśnie wezwania za pomocą aplikacji. Proszę Państwa, włączacie telefon, a tam musicie odebrać wiadomość, bo nie dostaniecie się na przykład do skrzynki kontaktowej. Takie udogodnienia wprowadzają dla społeczeństwa ukraińskiego.